Jaki samochód kupujesz, gdy chcesz mieć coś, co przyspiesza do setki w jakieś 5 sekund? Twój budżet to około 200 tysięcy złotych i chcesz mieć dużo miejsca w środku? To jest Seat. Nie, przepraszam, to jest Cupra. I to musimy podkreślić, Cupra Ateca, czyli pierwszy model od wyodrębnionej niedawno przez Seata osobnej marki. Choć ja bardzo mocno się zastanawiam, czy takie wyodrębnienie i bardzo mocne podkreślanie tego, że to jest model spod szyldu innej marki, nie jest delikatnym nadużyciem. Oczywiście w 100% rozumiem, że Seat stara się podkreślić to, że Cupra jest bardziej premium. Na podobny zabieg zresztą zdecydował się Citroën ze swoimi modelami DS. Natomiast czy prowadząc Cuprę rzeczywiście czuje się, że jedzie się Cuprą, a nie Seatem? To zależy, jak na to spojrzeć. Zmysł wzroku i zmysł dotyku rzeczywiście zewsząd podpowiadają. Skądś to znam, gdzieś to już widziałem, skądś znam tą jakość wykończenia. Tak jak i zresztą zna się tą kierownicę, która w Seatach jest stosowana, myślę, że mniej więcej od 2012 roku, co dla mnie jest delikatnym przegięciem. Poza tym dużo elementów wnętrza jest również wspólnych z innymi Seatami, ale to niekoniecznie musi oznaczać coś złego, ponieważ mamy tutaj wzorową ergonomię, bardzo dobrą pozycję za kierownicą, całkiem niezłą jakość wykonania wnętrza, no i wszystko jest na miejscu, wszystko jest pod ręką. Ale, no właśnie, ale pod maską mamy bardzo dobrze znaną jednostkę 2.0 TFSI o mocy 300 koni mechanicznych. Jednostka napędowa ta znana jest m.in. z Golfa R czy też Audi S3. Znana również z tych modeli koncernu VAG jest skrzynia biegów zastosowana w tym samochodzie oraz napęd na 4 koła oparty o sprzęgło Haldex.
Do tego mamy tutaj utwardzone, adaptacyjne zawieszenie i to w standardzie, którego to charakterystyka zmienia się w zależności od wybranego trybu jazdy. Ten konkretny samochód prasowy posiada najdroższą spośród opcji dostępnych w cenniku Seata Ateki, czyli akcesoryjne hamulce Brembo warte ponad 11 tysięcy złotych. I te właśnie przed chwilą wymienione przeze mnie czynniki sprawiają, że jadąc tym samochodem myśli się, nie znam tego z żadnego spośród innych modeli Seata, a tym bardziej nie znam tego z Seata Ateki, który jest crossoverem, a ten samochód prowadzi się niemal tak dobrze jak rasowy hot hatch. Dlaczego niemal tak dobrze? To chyba oczywiste. Wyższa masa, wyższe nadwozie, skutkiem czego również wyżej umiejscowiony środek ciężkości i te wszystkie cechy sprawiają, że auto to ma większe tendencje do wychylania się w zakrętach, co z kolei przekłada się na niższą przyczepność w zakręcie. No ale w końcu mamy tutaj do czynienia z crossoverem i moim zdaniem bardzo ładnym crossoverem. Uważam, że genialnie wyglądają te felgi z miedzianymi wstawkami, które nawiązują do nowego loga Cupra. Generalnie uważam, że konfiguracja kolorystyczna tego egzemplarza jest po prostu majstersztykiem, ta głęboka czerń świetnie kontrastująca z miedzią. No i do tego wszystkiego mamy tutaj spoilery, różnego rodzaju wstaweczki, wszechobecne loga Cupra, no i cztery końcówki wydechu, które sprawiają, że nie da się przejść obok tego samochodu obojętnie. Cztery końcówki wydechu wyglądają agresywnie i bardzo obiecująco, ale niestety tylko wyglądają. A to dlatego, że Cupra Ateca w porównaniu do swoich technologicznych bliźniaków, o których wcześniej wspomniałem, jest zdecydowanie cichsza. Jak najbardziej spodziewałem się tego, że w trybie komfortowym to auto będzie wręcz cichutkie, natomiast oczekiwałem, że w trybie Cupra będzie miało te charakterystyczne dla samochodów ze skrzyniami DSG pierdnięcia, tak to nazwijmy, przy przepinaniu biegów do góry oraz te charakterystyczne pops and bangs przy redukcji bądź też odpuszczeniu gazu. No i faktycznie te, które wymieniłem, występują, ale występują zdecydowanie rzadziej, mniej spontanicznie, no i są cichsze.
Ale generalnie nie musi to być wada dla każdego. Dla tych, którzy szukają komfortu, ciszy, połączonych z świetnymi osiągami, Cupra Ateca ma sobą do zaoferowania wszystko, czego potrzebują. Natomiast jeżeli znacie i słuchacie mnie uważnie, to wiecie, że dla mnie dźwięk silnika jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o doznania samej w sobie jazdy oraz przyspieszania. A skoro już o przyspieszaniu mowa, to Cupra Ateca robi to naprawdę, naprawdę sprawnie. Dodatkowo jest ona wyposażona w system Launch Control. Dane techniczne mówią o przyspieszeniu do setki w czasie 5,2 sekundy. Natomiast mi udało się znaleźć informację, gdzie po profesjonalnym pomiarze wyszło 4,7 sekundy, co już jest naprawdę mega konkretnym wynikiem. Natomiast mam świadomość, że dla kogoś decydującego się na taki samochód, prócz osiągów ma znaczenie również walor praktyczny. W innym przypadku wybrałby przecież wcześniej wspomnianego Golfa R, czy też przykładowo Audi S3. I trzeba przyznać, że wybierając Cuprę Atekę zdecydowanie się nie zawiedzie. Za kierownicą nie ma problemu, by znaleźć wygodną, choć dość wysoką pozycję. A poza tym dookoła mamy po prostu całe mnóstwo schowków. Z tyłu jest również mnóstwo miejsca. Do tego jest podłokietnik z przejściem do bagażnika i do tego wszystkiego jeszcze dwa gniazda USB. A do tego wszystkiego otwierany elektrycznie foremny bagażnik o objętości 510 litrów. A przypominam, to wszystko w samochodzie, który ma 300 koni mechanicznych i wcale nie kosztuje majątku. Jeśli chodzi natomiast o spalanie, przy prędkościach około 140-160 km na godzinę będzie to nieco ponad 10 litrów. W mieście musicie nastawić się na około 11 litrów, natomiast spokojna trasa to w granicach 8 litrów na 100 km. Jak więc podsumować Cuprę Atekę? Generalnie, abstrahując od samego w sobie pomysłu stworzenia odrębnej marki, czy to był dobry pomysł, czy też nie, uważam, że auto, które stoi za mną, jest naprawdę genialnym pojazdem.
Porównując go zwłaszcza do takiego chociażby Audi SQ5, które jest praktycznie dwa razy droższe, ma diesla pod maską i jest jeszcze do tego wolniejsze, no ja szczerze mówiąc nawet bym się nie zastanawiał. Cupra Ateca za jakieś 192 tysiące w podstawowej wersji daje taki ogrom wyposażenia, że to jest po prostu coś niewyobrażalnego, sami to zresztą sprawdźcie. I tą puentą, czyli puentą mówiącą, że Cupra Ateca jest liderem w segmencie usportowionych crossoverów, kończymy ten odcinek. Dajcie znać, co sądzicie o tym samochodzie, o naszym filmie. Jeżeli się podobało, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco i wpadajcie na naszego Instagrama. Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Git? Git. Powtóra? Nie trzeba. Czemu? Nie trzeba. Czemu? Nie, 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 nie.